Cześć. To zadanie rozwiążemy w dwóch odcinkach. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, natomiast odcinek z rozwiązaniem przykładu B będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Moi drodzy, otrzymaliśmy tutaj dwa wielomiany, o których wiemy, że wielomian w od x jest podzielny przez wielomian p od x i w wyniku takiego dzielenia otrzymamy iloraz, czyli wynik dzielenia, w postaci wielomianu q od x. I naszym zadaniem będzie wyznaczenie tego wielomianu. Od czego zaczniesz? Na pewno musisz pomnożyć to równanie obustronnie przez wielomian p od x i zobacz, tutaj po lewej stronie otrzymasz wielomian w od x, a po prawej stronie wielomian zapisany w postaci takiej czynnikowej. Q od x razy p od x. Załóżmy, że to jest jakiś wielomian h od x, który otrzymamy po wymnożeniu, ok? Nad czym musimy się teraz zastanowić? Zobacz, jeśli dopiszesz bezpośrednio pod wielomianem w od x to, co mamy w tym przykładzie, ok, to się równa. Tutaj zamienię kolejność mnożenia, bo mnożenie jest przemienne, więc najpierw zapiszę wielomian p od x. I teraz <clears throat> jedna rzecz. Musimy się zastanowić, w jakiej postaci powinien być wielomian q od x, jak powinno wyglądać to wyrażenie, aby zachować znak równości między lewą i prawą stroną. No to musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, kiedy wielomian w od x będzie równy wielomianowi h od x. Takim podstawowym warunkiem do spełnienia jest równość stopni wielomianów. Otóż widzisz, że stopień wielomianu w od x jest równy 6, więc stopień wielomianu h od x też musi być równy 6. A zatem tutaj powinniśmy otrzymać wyrażenie postaci ax do trzeciej plus bx kwadrat plus cx plus d. I teraz jak wymnożysz x do trzeciej razy ax do trzeciej, to otrzymasz x do potęgi szóstej. Później będziemy musieli jeszcze tylko policzyć współczynniki. No dobrze. To weźmy wielomian h od x. Jeszcze raz zapiszę iloczyn i dokładnie sobie to rozpiszemy.
Tutaj, jak widzisz, musisz wymnożyć każdy wyraz z drugiego nawiasu przez każdy wyraz z pierwszego nawiasu. To mnożymy w pamięci. A do potęgi, a razy x do potęgi szóstej. Dlaczego tak? Zobacz, x do trzeciej razy x do trzeciej to jest mnożenie potęg o tych samych podstawach, więc pamiętaj, że w takim przypadku wykładniki potęg trzeba do siebie dodać. Stąd mamy x do szóstej. Następnie x do trzeciej razy bx kwadrat to jest bx do potęgi piątej. X do trzeciej razy cx to cx do potęgi czwartej i jeszcze dx do potęgi trzeciej. Następnie wymnażam drugi nawias przez minus 2x. Trzeba to robić bardzo ostrożnie, bo łatwo tutaj popełnić błąd. Następnie wyrażenie z drugiego nawiasu wymnażam przez jedynkę. No i dobrze. Teraz uporządkujemy wielomian, ustawiając wszystkie jego wyrazy, zaczynając od zmiennej w najwyższej potędze. Dobrze, szukam wyrazów z x do potęgi czwartej. Tutaj mam taki wyraz i taki wyraz, więc tutaj od razu sobie wyłączymy c oraz minus 2a przed nawias. Może jako wspólny czynnik, bo źle to brzmi przed nawias, a chowam w nawiasie, nie? O, tak to będzie wyglądało. Następnie patrzę na x do potęgi trzeciej. Teraz x kwadraty sobie podkreślam. I jeszcze tutaj x podkreślimy.
No i na koniec dopiszę plus d. Ale nam się rozbudowało zadanie. Co robimy dalej? Żeby się połapać w rozwiązaniu, proponuję, abyśmy bezpośrednio pod wielomianem h od x zapisali wielomian w od x. O, tutaj zapiszę tak, że to jest 0 x do potęgi piątej, bo jak widzisz w wielomianie w od x tutaj nie występuje x do piątej. Następnie mamy minus 2x do potęgi czwartej, później 2x do potęgi trzeciej z plusem, tu jest 0x kwadrat, tutaj mamy minus 2x i na koniec plus 1. Ok. Ustaliliśmy już, kiedy dwa wielomiany są równe. Wiemy, że musi być stopień wielomianu jednego i drugiego musi być równy i jeszcze współczynniki mają być równe, więc współczynnik stojący przy x do szóstej jest równy 1. Współczynnik stojący przy x do piątej jest równy 0. Przy x do czwartej, zobacz, jest równy tyle. Zwróć uwagę, że możemy od razu tutaj wyliczyć c. C równa się 0. Następnie x do potęgi trzeciej, tutaj zobaczmy, d odjąć 2b, dodać a to się równa 2. O, z tego równania moglibyśmy policzyć d. 2 razy b, czyli tutaj zostaje 0 plus 1 to się równa 2, więc d równa się 1. I rzeczywiście d jest równe 1. Widzisz, to nam potwierdza, te ostatnie dwa wyrazy potwierdzają nam to. Później mamy minus 2c dodać b równa się 0. Już wiemy, że c jest równe 0, b jest równe 0. I jeszcze tutaj minus 2d dodać c, odjąć 2, d jest równe 1, c równa się 0. Spójniki logiczne, pamiętajmy jeszcze, między tymi przypadkami, one muszą zachodzić wszystkie jednocześnie, żeby to zadanie można było rozwiązać. No i teraz, mając już wyznaczone współczynniki, zapisujemy wielomian q od x. Może na początek przepiszę To wyrażenie, jak mieliśmy je zapisane, jak startowaliśmy z rozwiązaniem, a teraz podstawię liczby. Zobaczmy, a jest równe 1, więc tutaj otrzymam x do potęgi trzeciej, tutaj mam 0x kwadrat, 0x i dodać 1, czyli ostatecznie wielomian q od x ma postać x do potęgi trzeciej, dodać 1. No to przechodzimy do przykładu B, do odcinka bonusowego.